Cześć, nazywam się Adam Mańkowski i zapraszam do wysłuchania podcastu zatytułowanego Czarownice na stosach historii feminizmu. Opowiadam w nim o historii, antropologii i polityce, ale przede wszystkim o genezie i rozwoju myśli feministycznej. Jeżeli bliskie Ci są zagadnienia dotyczące mechanizmów wykluczania i marginalizacji kobiet w historii świata, to zapraszam do zaglądania tu regularnie.
Cześć, jak zawsze serdecznie witam Was w kolejnym odcinku podcastu feministycznego. Bardzo dziękuję za wsparcie patronom, a wszystkich, którzy chcieliby wesprzeć moją twórczość, zapraszam na stronę patronite.pl/podcastfeministyczny, gdzie można zostać patronem podcastu, oraz na stronę buycoffee.to/podcastfeministyczny, gdzie można postawić mi wirtualną kawę. Z góry dziękuję za wsparcie. Moi drodzy, to co wydarzyło się 2 dni temu, czyli w piątek 6 października w Oslo, spowodowało, że postanowiłem w trybie przyspieszonym nagrać ten niezaplanowany wcześniej odcinek podcastu. Nazwijmy go odcinkiem specjalnym. Myślę, że w obliczu wyjątkowo ważnych czy emocjonujących globalnie zdarzeń, które wpisują się w tematykę walki o prawa kobiet, będę pozwalał sobie na tego typu krótkie odcinki. Chciałbym, czy raczej życzyłbym sobie, aby ten podcast był jak najbliżej Was, aby poruszał tematy ważne dla Was i aby były to treści żywe, nawiązujące do bieżącej geopolityki, czy po prostu do naszej codzienności, która jest żywa, dzieje się tu i teraz, choć bardzo często jest zakorzeniona w historii. Z tego typu bieżącym, ale bardzo potężnym kalibrem mamy do czynienia właśnie teraz. 2 dni temu oczy całego świata zostały zwrócone na Norwegię, a następnie na Iran. Jak zapewne wiecie, Komitet Noblowski zdecydował o przyznaniu pokojowej Nagrody Nobla irańskiej aktywistce i obrończyni praw kobiet Narges Mohammadi. Dlaczego uważam, że to zdarzenie zasługuje na pilny komentarz i jest ważne? Odpowiedzi jak zawsze warto szukać w statystykach. Pokojowa Nagroda Nobla przyznawana jest od roku 1901. W miniony piątek przyznana została po raz 104, co wyliczając na szybko daje nam 19 lat, kiedy nagrody nie przyznawano. Jak to możliwe? Otóż możliwe, ponieważ statut Fundacji Nobla przewiduje, że jeśli w danym roku wkład żadnego z kandydatów nie został uznany za wystarczająco godny wyróżnienia, nagroda nie jest przyznawana, zaś środki na nią przeznaczone przekazywane są na kolejny rok. Takie sytuacje miały miejsce przez większość czasu trwania obu wojen światowych, były też przerwy w latach 50. i 60., zaś ostatnia sytuacja, kiedy nagroda nie została przyznana, był rok 1972.
Chciałbym jednak zwrócić Waszą uwagę na inne statystyki. Warto bowiem wiedzieć, że dotychczas wśród indywidualnych laureatów nagroda powędrowała do 18 kobiet i 93 mężczyzn. Mamy więc pięciokrotną dysproporcję i przewagę mężczyzn. Trzeba mieć świadomość, że taka sytuacja z pewnością nie miałaby miejsca, gdyby nie permanentna i podszyta tradycją dyskryminacja kobiet w polityce, w życiu publicznym i marginalizacja ich dokonań na polu nauki. Wracając jeszcze na chwilę do samego przyznawania nagrody, dlaczego powiedziałem, że mam tutaj na myśli laureatów indywidualnych? Otóż dlatego, że nagroda często przyznawana była również organizacjom i instytucjom. Tak było na przykład w roku ubiegłym, gdy nagroda powędrowała do Ukraińskiego Centrum Wolności Obywatelskich. W przeszłości tego typu wyróżnień było oczywiście więcej. Skupmy się jednak na historii tegorocznej laureatki pokojowej Nagrody Nobla i na tym, jak wygląda życie kobiet w Iranie. Narges Mohammadi to urodzona w 1972 roku fizyczka, dziennikarka, ale przede wszystkim aktywistka w walce o prawa człowieka, a w szczególności prawa kobiet. Biograficzne fakty z jej życia możecie oczywiście w 5 minut bez trudu wygooglować w sieci. Nie będę tu odnosił się do wszystkiego, ale to, co zasługuje na szczególną uwagę, to jej niezwykła konsekwencja i determinacja w walce o podstawowe prawa człowieka, która to objawiła się już w czasach studenckich. Już wtedy organizowała rówieśniczki, koleżanki, zachęcała do zrzeszania się i manifestowania. Dyplom uzyskała na Międzynarodowym Uniwersytecie Imama Chomeiniego. Podczas studiów zorganizowała formację uniwersytecką o nazwie Roshangaran. W tłumaczeniu na język polski oznacza to oświeconą grupę studencką. W ramach tej aktywności pisała artykuły dla niezależnych gazet, głównie o szacunku dla kobiet i prawach studenckich. Została dwukrotnie aresztowana na dwóch spotkaniach uniwersyteckich tejże grupy. To były pierwsze zdecydowane działania reżimu irańskiego wymierzone przeciwko niej i jej aktywności. Jako dziennikarka pisała dla wielu różnych czasopism reformistycznych. Wśród tych tytułów była znana w Iranie gazeta Peyam i Hajar, znana oczywiście z odważnych treści. Później ta cykliczna publikacja prasowa, jak i wiele innych, kolejnych, została zakazana, ponieważ podtrzymywała walkę o równość kobiet i prawa wszystkich obywateli, niezależnie od płci, opinii politycznej i religii. Narges jest także autorką esejów politycznych. Jej teksty o reformach, o taktyce walki o prawa człowieka z trudem, ale jednak ukazywały się w języku perskim i były w Iranie osiągalne. W 2001 roku została żoną Taghi Rahmaniego, który w swej aktywności akademickiej i literackiej również otwarcie krytykował i wciąż krytykuje teokratyczny irański reżim. Tuż po ich ślubie Rahmani został osadzony w areszcie i przez 2 lata był tam przetrzymywany bez postawienia konkretnych zarzutów. Właściwie 1/3 swojego życia spędził w więzieniu. Te wydarzenia w oczywisty sposób wpłynęły na tegoroczną noblistkę i ukierunkowały jej działania na sytuację skazanych, zwłaszcza tych za przestępstwa polityczne, te związane z wyrażaniem swojej opinii. Dużą część swojego życia poświęciła na pomoc rodzinom i bliskim osadzonych, na organizację pomocy prawnej dla tych ludzi i oczywiście w nagłaśnianiu problemów także poza granicami swojego kraju. Co jeszcze warto wiedzieć o aktywności Narges? Otóż aktywistka była wielokrotnie skazywana za działalność w obronie praw człowieka, kampanie sprzeciwiające się karze śmierci oraz przetrzymywaniu ludzi w więziennych izolatkach bez kontaktu ze światem zewnętrznym, czego zresztą sama wielokrotnie doświadczyła. Pierwszy raz aresztowano ją w 1998 roku, a potem takie sytuacje miały miejsce aż 13 razy. Łącznie skazywano ją 5 razy, to znaczy tyle otrzymała wyroków, które łącznie obejmowały aż 31 lat więzienia oraz karę publicznej chłosty. Aktualnie odsiaduje w Teheranie karę 10 lat i 9 miesięcy więzienia za, jak twierdzą irańskie władze, działalność uderzającą w bezpieczeństwo państwa i antypaństwową propagandę. Więzienie ma opuścić teoretycznie w roku 2026. Mohammadi nie jest pierwszą irańską obrończynią praw człowieka, którą nagrodzono pokojowym Noblem. W 2003 roku za wysiłki na rzecz demokracji i praw człowieka odebrała ją inna kobieta, prawniczka Shirin Ebadi. Była ona najmłodszą kobietą sędziną w Iranie, została nią w wieku zaledwie 26 lat. Irański reżim oczywiście w krótkim czasie odebrał jej ten tytuł i możliwość wykonywania zawodu. Różnica jest jednak taka, że wówczas, czyli w 2003 roku, Ebadi po odebraniu nagrody była witana w Iranie jak bohaterka. Tłumy na ulicach wiwatowały na jej cześć. To były inne czasy dla Iranu. Dziś reżim bardzo się zacieśnił. Opresje są silniejsze niż wcześniej, być może najsilniejsze w historii tego kraju. Nie będzie żadnej ulicznej fety, żadnego wiwatowania. Po pierwsze dlatego, że laureatka jest osadzona w więzieniu, a po drugie dlatego, że jesteśmy na świeżo, dokładnie rok po masowych, potężnych protestach wywołanych zamordowaniem młodej kobiety Maszy Amini. Pewnie wszyscy doskonale to pamiętacie, ale przypomnę tylko krótko, że Masza Amini została aresztowana 13 września 2022 roku przez tak zwane oddziały policji obyczajowej w Teheranie, gdyż zdaniem funkcjonariuszy niewłaściwie zakryła włosy. Zmarła 3 dni później w szpitalu. Została brutalnie pobita i w konsekwencji zamordowana. Pod hasłem Kobieta, życie, wolność setki tysięcy Iranek i Irańczyków wzięło wtedy udział w pokojowych protestach przeciwko brutalności władzy i uciskowi kobiet. Władza była brutalna i oczywiście uciszyła protesty. Ponad 500 osób zostało zabitych, a tysiące zostało rannych, co najmniej 20 tysięcy aresztowano i przetrzymywano w areszcie. Ile kobiet do dziś nie wyszło na wolność, tego nawet nie wiemy. I co dzieje się teraz? 12 miesięcy po tamtych wydarzeniach, kiedy reżim ajatollahów brutalnie spacyfikował masowe protesty, kiedy zachodnia opinia publiczna już trochę zapomniała o heroicznej, właściwie pozbawionej nadziei walce irańskich kobiet na ulicach, Komisja Noblowska daje sygnał, przypomina o tym, że nie wolno nam zapomnieć i dokładnie o tym mówiła w piątek Reiss Andersen, czyli przewodnicząca Noblowskiego Komitetu, uzasadniając przyznanie tej nagrody.
Przypomniała, że ubiegłoroczne demonstracje w Iranie były jednymi z największych od czasów rewolucji islamskiej z roku 79, że były bezprecedensowe, że ich siła wciąż się tli. Oczywiście ten pokojowy Nobel jest uhonorowaniem indywidualnych zasług Narges Mohammadi, nie ma tu wątpliwości, ale szerzej jest to nagroda dla wszystkich kobiet w Iranie, dla kobiet, które protestowały i walczyły na ulicach. Jeszcze szerzej jest to również ukłon i sygnał w stronę Kurdyjek i Kurdów, ponieważ Narges Mohammadi jest irańską Kurdyjką, tak samo jak była nią Mahsa Amini. Kurdowie to naród pozbawiony własnego państwa. Szacuje się, że na terenach obecnego Iranu, Syrii, Iraku i Turcji żyje 27 milionów Kurdów. Właściwie każda próba walki o niepodległość tych ludzi była brutalnie tłumiona. W Iranie miało to miejsce w roku 1946, kiedy próbowano powołać do życia Republikę Kurdyjską. Próba ta kosztowała życie 15 tysięcy ludzi. Warto o tych wydarzeniach pamiętać i spoglądać także szerzej na wymowę tego pokojowego Nobla. Chciałbym jeszcze przywołać słowa pierwszej irańskiej noblistki, Shirin Ebadi, która wieść o pokojowym Noblu dla Mohammadi skomentowała tak. Mam nadzieję, że ta nagroda spowoduje uwolnienie Narges i wszystkich więźniów politycznych, ale to nie jest reżim, który jest skłonny ich uwalniać. Ta nagroda oznacza, że świat doceni działalność kobiet. Dostrzeże to, jak walczą o swoje prawa i tożsamość, nie zważając na cenę. Są zabijane, idą na lata do więzienia, ale nadal powtarzają, jesteśmy ludźmi i wszystkie prawa przewidziane dla człowieka dotyczą też nas. Te silne słowa wynikają również z osobistej znajomości czy sympatii obu działaczek, które w przeszłości także współpracowały ze sobą. Kobiety rozpoczęły współpracę w roku 2003. Mohammadi dołączyła wówczas do Centrum Obrońców Praw Człowieka z siedzibą w Teheranie. Została wiceprzewodniczącą i rzeczniczką tej organizacji, której przewodziła właśnie Shirin Ebadi. W 2008 roku władza zirytowana działalnością organizacji w sposób bezprawny i zupełnie nielegalny ją zamknęła. Ścieżki obu kobiet przecinały się również wtedy, gdy w 2008 roku Narges Mohammadi zdecydowała się manifestować swoje poglądy pacyfistyczne i została przewodniczącą Komitetu Wykonawczego Narodowej Rady Pokoju w Iranie. To taka swego rodzaju szeroka koalicja przeciwko wojnie i na rzecz promocji praw człowieka. Komitet tworzą pisarze, artyści, prawnicy, działacze społeczni, kobiety, studenci, związkowcy, przedstawiciele mniejszości etnicznych i grup politycznych, generalnie ludzie, którzy sprzeciwiają się wszelkim działaniom wojskowym lub terrorystycznym i prewencyjnym konfliktom zbrojnym przeciwko Iranowi. Mohammadi często w wywiadach podkreślała, że jej udział w tej koalicji to chęć zapobiegania kryzysowi nuklearnemu, który zaostrzony z pewnością zakłóciłby i tak już kruchą równowagę regionu Zatoki Perskiej i jeszcze bardziej pogorszył sytuację w jej kraju, a już na pewno pogorszył sytuację w zakresie praw człowieka i praw kobiet. Warto śledzić losy wszystkich kobiet w Iranie i całej sytuacji politycznej, bo moim zdaniem ta rewolucja nie jest jeszcze zakończona. Nie została całkowicie zgaszona. Ta walka o swobody obywatelskie dla kobiet i o to, by pozbyć się obecnej władzy, ta walka wciąż trwa. Heroizm i oddanie w walce na rzecz innych kobiet, jakie pokazuje światu Narges Mohammadi, jest czymś niezwykłym, a bierze się z tego, że ona sama jest bardzo głęboko przekonana o tym, że społeczeństwo irańskie głęboko pragnie zmian na rzecz demokracji i pełnego poszanowania praw człowieka. Tego dowodzą jej słowa, z którymi chciałbym pozostawić Was na koniec tego odcinka. Cytuję. Społeczeństwo irańskie stanowczo domaga się swojego prawa do demokracji. Studenci, pracownicy, nauczyciele, kobiety i młodzież mają konkretne żądania, a rząd będzie musiał dać im odpowiedź. Odpowiedź zadowalającą. To nie jest problem elitarnej grupy, to jest problem całego narodu. W tym miejscu stawiam kropkę i dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.